Cześć, z tej strony E46 Garage i w tym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo podłączyć i uruchomić kartę SIM w radiu ISUDAR, model w moim przypadku T72. Jak widać w tym miejscu tutaj u góry jest sygnał 4G z karty SIM. No i zobaczmy, co zrobić, żeby to działało. W pierwszym kroku musimy podłączyć kartę SIM do naszego modułu. Moduł musi być oczywiście podpięty do radia. No i to nie wszystko. Wydawać by się mogło, że już teraz karta powinna zostać automatycznie wykryta, ale no niestety nie. Musimy przejść do ustawień radia. W tym miejscu wchodzimy w menu, w ustawienia. Zjeżdżamy w ustawieniach na sam dół do więcej. Wybieramy sieć i internet. I teraz wybieramy karty SIM. Karta domyślnie pewnie jest włączone gniazdo 1. Gniazdo 1 należy wyłączyć w tym przypadku i zostawić włączone tylko gniazdo 2. Czyli tutaj suwaczkiem przełączamy i włączamy gniazdo 2. Włączamy kolejną rzeczą dane mobilne z naszej karty SIM. Jeżeli dane się nie pobiorą, musimy ustawić je ręcznie, pobrać i ustawić, znaczy wpisać ręcznie, a następnie włączyć w miejscu, w którym widzieliśmy, czyli znowu ustawienia. I w tym wypadku możemy to zrobić poprzez sieć. Następnie dane mobilne oczywiście muszą być włączone, więcej. I zjeżdżamy na sam dół do ustawień zaawansowanych i nazwy punktów dostępu. Tutaj musimy dodać nowy punkt APN, czyli no jest to, zobaczmy jak tutaj to wygląda, czyli podajemy wszelkie nazwy, hasła, adresy IP i inne ustawienia, adresy serwerów, jeżeli są wymagane. Skąd je wziąć? Z oczywiście Google'a. Na stronach internetowych usługodawców takie informacje powinny być bez problemu dostępne. Potem, po włączeniu tych wszystkich opcji, gdy dane mobilne, tutaj data są włączone, powinniśmy po paru minutach uzyskać, po paru minutach, po paru nawet sekundach, uzyskać połączenie z siecią, które przejawia się oczywiście ikonką w prawym górnym rogu. Czyli podsumowując, włączamy kartę SIM, Jeszcze raz pokażę. Włączamy kartę SIM, więcej sieci, internet, karty SIM. Włączamy drugą, wyłączamy pierwszą. Następnie dane mobilne włączamy. Jeżeli nie pobrały się automatycznie dane APN, punkty dostępowe, musimy wpisać je ręcznie. Wpisujemy je ręcznie w ustawieniach. Pewnie tam też były, ale ja tutaj taką drogę sobie obrałem. Więcej, zaawansowane, nazwy punktów dostępu, plusik, wprowadzamy, zapisujemy i nazwy zostały zapisane. To powinno spowodować, że karta SIM zostanie odczytana, a internet uruchomiony. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jak tak, to pamiętaj o subskrypcji, jeżeli jesteś moim nowym widzem. Oczywiście o łapce w górę i odwiedź moje social media. Wszystkie linki dostępne w opisie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć.